Dzień dobry, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie, z tej strony pan Szachuś. Moi drodzy widzowie, mam dla Was wspaniałą partię, zresztą wiele jest wspaniałych partii na tym świecie, zapisanych w historii szachów. Ta partia była rozegrana pomiędzy Veselinem Topalowem, bułgarskim arcymistrzem bardzo wysokiego kalibru. Otóż ten zawodnik jako jeden z nielicznych na świecie uzyskał ranking powyżej 2800, było to w roku 2006. Piekielnie silny arcymistrz, teraz już jest mniej widywany na arenach szachowych. No a jego przeciwnikiem był sam legendarny Garry Kasparow. W tamtym czasie, gdy partia była rozgrywana pomiędzy nimi, był to rok 95 i Topałow posiadał ranking 2670, a Kasparow 2795. W tym też czasie no, przed Kasparowem drżeli po prostu przeciwnicy. On grał w szachy po prostu wyśmienicie, można powiedzieć tak jak Magnus Carlsen w czasach obecnych, a może i lepiej, ciężko też stwierdzić. W każdym razie partie Kasparowa są dla mnie osobiście są fantastyczne, wychowałem się na nich i postaram się Wam też przekazać kilka tutaj trików z jego strony. Mam nadzieję, że tutaj pozycja i partia i tok myślenia Kasparowa przypadnie Wam do gustu. No i dobra, przejdźmy do rzeczy w takim razie. Topałow rozpoczął partię posunięciem E4, Kasparow odpowiedział C5, skoczek F3 ze strony przeciwnika i skoczek C6 ze strony Kasparowa. No, mamy zwyczajną obronę sycylijską, jeszcze nie wiemy, jaki dokładnie wariant powstanie, ale już po kilku następnych ruchach, czyli D4, atakujemy tutaj szybko centrum bardzo mocno. Już wiemy, co mniej więcej powstanie. Tutaj czarne mają teraz też do wyboru zagranie na przykład skoczek F6, zagranie E6, zagranie D6 nawet, tak, zagranie G6, jest kilka opcji. Kasparow wybiera posunięcie E6 i w ten sposób przechodzi do wariantu Tajmanowa. No i teraz przeciwnik tutaj Kasparowa zagrał posunięcie skoczek C3. Jest to naturalne posunięcie w obronie sycylijskiej. W ten sposób gra się no, całe lata. <laughs> Wszyscy tak grają zawodowcy, którzy, i nie tylko zawodowcy, którzy grają obronę sycylijską białym kolorkiem. Nie wnikajmy w to mocno, bo to jest zwyczajny rozwój figur. Przejdźmy dalej. Posunięcie D6, które pięknie tutaj pokazuje to, jak te pionki świetnie kontrolują tutaj centrum, ale to już mówię, to jest taki powiedzmy etap, gdzie nie musimy aż tego mocno wiedzieć, bo po prostu wiemy, że te pionki w Sycylu są kąśliwe, są niebezpieczne. Można też powiedzieć, że czarne tutaj grają w taki sposób lekko zachowawczy, ktoś by stwierdził, bo białe mają więcej przestrzeni i tak dalej, ale obrona sycylijska jest takim debiutem, w którym to czarny ma szansę już od samego początku walczyć o zwycięstwo.
Szczególnie jest to wariant Najdorfa, tak mówią specjaliści. No dobrze, białe zagrały posunięcie goniec na E3, skoczek F6 ze strony Kasparowa. Tutaj oczywiście nie boimy się takiego zbicia na C6, bo odbijamy pionkiem i mamy dosyć silne centrum trójpionowe, że tak się wyrażę. Posunięcie F3 ze strony przeciwnika, Kasparowa przeciwnika oczywiście, i goniec E7. Zauważcie, że tak naprawdę tutaj Kasparow nie wykonuje jakichś mega kosmicznych posunięć, prawda? Również Topałow nie wykonuje jakichś super, super ekstra posunięć takich, które przyprawiają nas tutaj o ból głowy, oczywiście w pozytywnym słowa tego znaczenia. To są normalne posunięcia, które polecam powtarzać po mistrzach świata i po tych silnych naszych arcymistrzach zapisanych w historii. No dzięki temu, dzięki analizom partii możemy się naprawdę wiele nauczyć. Dobrze, już was nie zanudzam, lecimy dalej. G4 ze strony białego, dlatego że ten ruch powoduje taki mały tutaj zastrzyk niepewności, ponieważ w każdym momencie jest do zagrania takie posunięcie G5 i ten skoczek będzie musiał czmychać z pola F6, ale na szczęście jest to pole D7 takie bardzo ważne dla tego skoczka tutaj w tej obronie sycylijskiej i skoczek z F6 wie o tym, że zawsze ma schronienie na polu D7, więc się tego musimy bardzo mocno trzymać, żeby przypadkiem nie zagrać gońcem na przykład na D7 i żeby skoczek nie miał tutaj już pola powrotu, bo jakby na przykład na G8 musiał wracać, no to myślę, że nie byłoby fajnie. Na bandę często też się zagrywa, ale na bandzie skoczki no z reguły stoją słabo, nie zawsze, zawsze są wyjątki od reguł, no ale w tym wypadku na D7 będzie to najlepsza placówka dla skoczka, dlatego nie musimy zagrywać takiego posunięcia H6, żeby się bronić przed tym ruchem G5 przede wszystkim. Poza tym takie posunięcia typu H6, one są zawsze punktem zaczepki dla przeciwnika, więc to jeszcze bardziej tutaj rozjusza stronę białych, żeby zagrać takie posunięcie G5 w przyszłości na przykład. Kasparow tu się nie przejmuje, robi po prostu roszadę, nie boi się tutaj ataku pionów. Wielu zawodników po prostu boi się, jak ktoś ich atakuje i panikują. Zupełnie niepotrzebnie, moi drodzy, uczmy się od arcymistrzów. Hetman D2 ze strony Topałowa. No i posunięcie A6, takie tradycyjne w obronie sycylijskiej, które przeszkadza przede wszystkim w targnięciu tutaj trzem figurkom, aczkolwiek rzadko się zdarza, że tu figurki skakują na B5, jeżeli jest okazja, oczywiście można i czarne mogą mieć z tego tytułu kłopoty, ale drugi taki, że tak powiem, aspekt taki fajny tego posunięcia na A6 jest taki, że w przyszłości dążymy do zagrania ruchu B5 i staramy się atakować skrzydło hetmańskie.
W tym momencie białe zagrywają posunięcie pod tytułem długa roszada. Jest to normalny ruch, który pokazuje zamiary białego, dlatego że już ten G4, to posunięcie G4 już pokazało ten zamiar białego, co białe chcą robić. Białe chcą po prostu niszczyć tutaj na skrzydle królewskim i gonić króla. Dlatego też została zagrana długa roszada, żeby w przyszłości może wieżyczka weszła na G i pioneczki mogłyby tu na niego lecieć. Ale uwaga, nie jest to takie proste. To naprawdę nie jest takie proste, jeśli chodzi o ten atak. Zobaczmy, co poszło dalej. Teraz Kasparow zagrywa posunięcie, które jest jego, można powiedzieć, znakiem firmowym. On bardzo lubił grać ten ruch. Po prostu wymienił jednego skoczka w centrum. Dzięki temu jedna figura mniej daje możliwość swobodniejszego może rozwijania figur. I zobaczcie, jak to wygląda. Posunięcie B5. Ten ruch już może być taką małą bolączką głowy dla strony przeciwnej, ponieważ <laughs> będzie można w przyszłości zagrać posunięcie B4 z atakiem na skoczka bezpośrednio. Wielu z nas, grając białymi, zagrałoby pewnie ruch A3, ale to powtarzam, ta sama sytuacja co z ruchem H6. Jest to zawsze taki punkt zaczepki, aczkolwiek A3 czasem się grywa. No szachy są na tyle złożone, że nie ma takiej prostej odpowiedzi, kiedy taki ruch jest dobry, kiedy zły. Znaczy, odpowiedzi pewnie są, ale nie aż takie ogólne i oczywiste w każdej pozycji. Niestety w szachach pozycje są różne, nawet w tych samych wariantach również. Więc nie ma czystej reguły. Dobrze, w tym momencie jest taka ogólna zasada, teraz coś zagrają białe, bo po długiej roszadzie często zagrywa się takie posunięcie bardzo profilaktyczne. Za moich czasów jeszcze, jak ja byłem małym dzieckiem i grałem w szachy, takiego posunięcia może, znaczy znano taki ruch, ale nie było taki, powiedzmy, popularny i taki typowy. Jest to król B1. I my się dopiero tego ruchu nauczyliśmy kiedyś, jak byliśmy troszeczkę starsi. Zresztą szachy teraz tak poszły do przodu, że wiele rzeczy się szybko zmienia i szybko nadaje jakiś tam sens w szachach. No dobrze, jedziemy dalej. Posunięcie król B1 i goniec B7. No i zauważcie, tutaj figury wszystkie są wyprowadzone, jest dobrze. Jakiś tutaj plan z wieżą na C8 może zadziałać bardzo fajnie. No i białe postanowiły zagrać H4. To, co wcześniej wspominałem, atak pionków wygląda groźnie, ale jak już mówiłem, tutaj Kasparow się w ogóle tym nie przejmuje. W ogóle się tym nie przejmuje. Tutaj, moi drodzy, w tym momencie Kasparow zagrywa posunięcie wieżą na C8 i skoczek, przepraszam, nie skoczek, jeszcze pionek tutaj już od razu skoczka atakuje na F6, więc skoczek, jak już mówiłem wcześniej, ma świetną placówkę na polu D7. No i posunięcie ze strony białych, posunięcie wieża G1. No ten ruch, moi drodzy, do najlepszych nie należy, chociaż wydaje się, że całkiem w porządku posunięcie. No białe mogłyby grać H5 i G6, mocno tutaj męczyć stronę przeciwną, ale następuje teraz fajny ruch, od razu taki bardzo dynamiczny ze strony Kasparowa. Od razu powiem, że jeszcze zamiast wieża G1 należałoby zagrać A3. I pewnie już się domyślacie, jakie to jest posunięcie. Oczywiście, że po wieża G1 nastąpiło od razu B4. B4 atakuje skoczka i powiedzmy sobie szczerze, no ten skoczek za dobrych odejść nie ma. Na bandę nie bardzo. Może jakiś hetman A5 bym go stępem zaatakował. Zauważcie, że tu skoczek D7 też spełnia bardzo ważną rolę, pilnując pola B6, mając opcję zagrania na E5, ewentualnie może na C5. Nie wiadomo, jakie będą zamiary tutaj jeszcze białego, więc na to czeka przeciwnik. No ale tutaj skoczek czmychnął na pole E2, tym samym zamykając leciutko gońca, więc tym bardziej tutaj Kasparow się na pewno z tej sytuacji bardzo cieszył i był zadowolony. No i w tym momencie następuje bardzo silne posunięcie. No jeżeli nie mamy dużego doświadczenia w obronie sycylijskiej, więc tak, to ciężko takie posunięcie zagrać. Zauważcie, że tutaj jest pionek pod biciem. No i teraz pytanie, czy Kasparow tego pionka obronił posunięciem takim A5 lub hetman A5, tak? No nie, powiem Wam, że nie. No i silni arcymistrzowie starają się znajdować bardzo ciekawe idee. Jest tu na przykład, są takie może powiedzmy trzy posunięcia bardzo ciekawe, typu D5. Jak mamy okazję w Sycylu zagrać D5, to korzystajmy. Można zagrać hetmanem na C7. Zauważcie, że bić nie można, bo tam leci na C2. Więc po linii C wieża z hetmanem świetną rolę by tutaj spełniły. No i teraz jeszcze jest jedno takie posunięcie, które właśnie zagrał Kasparow. Jest to posunięcie skoczek na E5. Piękny, ideowy ruch. Słuchajcie, to posunięcie mi się szalenie podoba. Myślę, że wielu graczom, nie tylko silnym, takie posunięcie przychodzi do głowy, ale trzeba wiedzieć jedną bardzo ważną rzecz, że tutaj jeżeli goniec zbije i my odbijemy, to czarne mają fantastyczną grę. Fantastyczną grę. Już zaraz wytłumaczę dlaczego. Jeszcze tylko cofnę jeden ruch i chciałbym Wam pokazać, co by było, jakby hetman zbił teraz pioneczka. Przepraszam. Poskoczek E5, co by było, jakby hetman zbił pioneczka na B4. Dokładnie w tym momencie, tak? Zamiast bicia na E5. Ok, dobrze. No i teraz zauważcie, że tutaj jest goniec pod biciem. Również tu jest opcja zbicia na F3, ale ważniejszy jest goniec, bo jak zbijemy na F3, to hetman nam zbije na B7, ale mamy fajne wtrącenie. Hetman C7 z obroną i z atakiem, a pionek trzeszczy Jest po prostu tutaj już w porządku, ale sprawdźmy, co by było dalej. Jeżeli na przykład hetman zagrałby na B3, zauważcie, że bronimy pionka C2 i bronimy pionka na F3. Niestety tutaj Kasparow miał niespodziankę dla białego, niestety dla białych, tak? Skoczek na F3, strzał nie z tej ziemi, chociaż ten ruch jest dosyć prostym posunięciem, dlatego że jak hetman zbije na F3, no to tutaj na C2 jest strzał i zbijamy wieżę z wygraną, z matem. W tym momencie, po tym posunięciu mogłoby nastąpić goniec B6, wtrącony ruch. To jest no, najlepsza chyba odpowiedź w danej sytuacji akurat. No i hetman teraz musi zagrać dosyć poprawnie. Hetman na C4. Zauważcie, że jak na przykład hetman by zagrał na C6, no to skoczek na D4 wskakuje, no i następuje wymiana. I biały lekko się, można powiedzieć, prostuje, chociaż tutaj czarne też dobrze stoją. Hetman na C4 mogłoby nastąpić, zwykła wymiana hetmanów i skoczek na D4. I jak sobie z tym poradzić? Zauważcie, że tutaj wisi wieżyczka i oczywiście jest atakowany skoczek. Kasparow miał to wszystko w głowie. Jeżeli by tak nastąpiło, on miał to w głowie. Tutaj należy zbić wieżyczką na D4. Taki mały zabieg kosmetyczny, ponieważ jak goniec zbija na D4, to zauważcie, że nie musimy tutaj zbijać, tylko odbijać oczywiście wieżę i nie tracimy żadnego materiału. Ale jest jeszcze bardzo fajne takie posunięcie pod tytułem E5. Można wtrącić taki ruch E5, można też zbić oczywiście na G1. Myślę, że większość z nas takiego ruchu E5 by nie zagrała, chociaż mi się ten ruch bardzo podoba. Zauważcie, że jak wieża odejdzie, to my skoczkiem zbijamy tutaj. No i mamy dwie figury za wieżę z totalnie wygraną pozycją. Tutaj na przykład goniec mógłby z powrotem wrócić na B6, no to tutaj już trzeba tą wieżę na pewno wziąć w tym momencie. I zauważmy, jaka jest struktura pionków. Tutaj mamy trzy pionki, powiedzmy na jednego, chociaż tutaj jeszcze pionek zaczepia tą linię, więc powiedzmy dwa pionki na trzy. No ale tutaj myślę, że dokładne zagranie H6 powoduje to, że te skrzydło się strasznie rozwala. Widzimy, że tutaj można wziąć pionka, ale pamiętajcie, że tutaj też jest strzał, no i te pionki mogą być naprawdę groźne, więc się czarne nie śpieszą tutaj, przepraszam, z biciem na E4. Po biciu na H6 po prostu odbijamy na H6 i pozycja myślę, że jest bardzo przyjemna dla czarnych, lepsza jest po prostu. Tutaj wisi pionek, w każdym momencie wisi ten pionek, tu jakieś posunięcie typu F5 z rozegraniem tej pozycji w centrum. No, może nie widać tego, że tu jest już wygrana dla czarnych, ale czarne są zadowolone z tej końcówki. Na wyższym etapie to, słuchajcie, na wyższym poziomie to już jest na pewno niezły miodek. Przejdźmy do tej pozycji, która nastąpiła i jeszcze pokażmy sobie, co by było po wybiciu. Już tłumaczę, że to bicie dla białych byłoby fatalne w skutkach, dlatego że, no powiedzmy, hetman odchodzi, no to hetman C7, tak? I atakujemy dalej tutaj. Zauważcie, że te figurki kompletnie nie mają jak za bardzo jak grać, a po wszelakich wymianach, które są wielce prawdopodobne na poziomie troszeczkę niższym, to w tym momencie czarne są fantastyczne, znaczy fantastycznie tutaj mają ustawione figurki, ponieważ grozi goniec C5 z atakiem stępem, grozi wieża D1. Zauważmy, że te zdwojone pionki nie mają kompletnie znaczenia. Te pionki są dosyć silnymi pionami, mimo że są zdwojone, chociaż reguły ogólne mówią, że zdwojone pionki są złe, szczególnie w końcówkach. Tu jest końcówka, ale jeszcze są trzy figury. Przede wszystkim para gońców rekompensuje ogromną przewagę tutaj dla czarnego. Słuchajcie, po tym posunięciu skoczek E5 Topałow zagrał słabe posunięcie pod tytułem wieża G3. No po prostu obronił pionka. Myślę, że też większość z nas tak od ręki by zagrała podobny ruch, żeby obronić po prostu pionka. Kasparow w tym momencie zagrywa bardzo ładne posunięcie skoczek na C4. Moi drodzy, no to posunięcie jest takie klasyczne w obronie sycylijskiej, szczególnie że goniec nie może nam jeszcze zbić skoczka, a ze stępem atakujemy hetmana. Tutaj znowu wisi ten pionek i zauważmy, co by się wydarzyło. Jeżeli hetman by zbił na B4, no to znowu gramy hetman C7 z tym samym planem. I idea tutaj jest taka, że czarne poświęcają tego pionka, grożąc posunięcie D5 i są kolejne linie otwarte do ataku na króla. Zobaczmy, jakby to mogło nastąpić w kilku ruchach. Hetman B3, czyli broni tutaj pioneczka i od razu kopiemy tutaj w centrum posunięcie D5. Jeżeli pionek by wybił, no to goniec wybija. Fantastyczna pozycja czarnych. Życzę wszystkim takich otwarć. Zauważcie, że tutaj jeszcze wieża tutaj no, jest obserwowana lekkim okiem przez hetmana przy okazji. Grozi wieża B8 z wielkimi tutaj taktycznymi uderzeniami, typu na przykład skoczek A3 również, także pozycja byłaby na pewno wyśmienita. Po tym ruchu skoczek C4 Topałow nie odważył się na bicie pionka, bo zawsze taki pionek może lekko chronić króla. Więc postanowił hetman zawrócić na C1. No ale zauważmy, że każde wycofanie figury może powodować jeszcze większy apetyt na atak ze strony przeciwnika. No i tak robi Kasparow. Posunięcie E5. Wspaniały ruch, który pokazuje totalną dominację figur i pionków w centrum. Goniec no, musi odejść na powiedzmy F2, tak też było w partii. Zauważcie, że ten pionek pięknie kontroluje te ważne pola centralne. Poza tym w Sycylu jest też tak, że często białe walczą o punkt D5, a ten punkt D5 jest kontrolowany przez gońca. Wieżyczka tu się raczej nie odważy zagrać na to pole. No i w tym momencie Kasparow już ma to, co chciał uzyskać. Również zauważmy jedną rzecz, że tutaj biały nie jest w stanie go szybko atakować. Białe nie są w stanie atakować tutaj króla przeciwnika. W tym momencie Kasparow zagrywa posunięcie A5. Spokojny ruch, te pioneczki powolutku idą do góry. Goniec zagrywa na G2 i goniec na A6. Ustawiamy, bardzo przepraszam, ustawiamy gońca na jeszcze dłuższą diagonalę. Powodujemy też między innymi takie posunięcie pod tytułem skoczek na A3 lub skoczek bije na B2 z odbiciem figurki na E2, ze zdobyciem pionka lub rozszarpaniem tutaj tej roszady u przeciwnika. I w tym momencie wieża E1 ze strony Topałowa, a Kasparow gra oczywiście bardzo powoli, znaczy powoli, to jest dynamiczne zagranie tak naprawdę, ale ma na to czas i gra spokojne A4. Zobaczcie, no tutaj jest masakra. Goniec na H3, no tutaj może Gary nie zauważy, że <laughs> wisi wieża, ale wszystko widzi. Moi drodzy, tutaj dobrym posunięciem również byłoby zagranie wieża B8, czego nie zagrał Kasparow, ale znaczy to powoduje, że na przykład jest B3 jakieś, tak, tu wieża zawsze fajnie pomaga na linii B, ale Kasparow postanowił zagrać wieża C6. Ten ruch też jest bardzo dobry. Po prostu z inną ideą, z innymi tutaj myślami się miotał Garry Kasparow. Posunięcie hetman D1 powoduje to, że nie można zagrać posunięcia D5, prawda? Bo od razu jest bicie. Ale czy na pewno nie można? No właśnie, moi drodzy, można. Taki był zamysł właśnie Garry'ego Kasparowa. On się nie boi, on gra D5. Czy przyszedłby wam taki ruch do głowy? Moi drodzy, sprawa jest prosta. Jeżeli zbija hetman, wieża D6. No i powiedzcie mi, co ma zrobić hetman w tym momencie. Hetman C5? To dajemy szacha. I w następnym ruchu, w kolejnym, w kolejnym zbijamy hetmana na C5. Oczywiście tam hetmanem odbijamy również na D1. Więc taki ruch nie wchodzi w grę. Tylko takie posunięcie E na D5. Aczkolwiek tutaj się kompletnie nie boimy, bo znowu gramy wieża D6. I kto mi powie, jak obronić tego pionka na D5? No nie ma jak. Tu już zostało wszystko przemyślane, tutaj pozycja jest już totalnie wygrana, chociaż może tego jeszcze nie widać gołym okiem, ale już zobaczmy, jak to wyglądało dalej. F4. Posunięcie, które pozwala wieżyczce się lekko bronić, ale to nie wystarcza niestety, bo Kasparow gra proste posunięcie, wieża bije D5, czyli tak, wieża C6, wieża D6, wieża D5, proste ruchy, trzy wieże i jest po partii. Wieża D3 ze strony Topałowa. No i na chwilę Was zostawię teraz, żebyście znaleźli posunięcie, które już tak naprawdę wygrywa partię. Kilka sekund, kilka chwil, ja już mówię co dalej. Posunięcie, skoczek na A3, dzień dobry. Tutaj mamy poświęcenie skoczka, należy wybić, no lepszych ruchów nie ma. Goniec bije na D3, pionek odbija, wieża bije na D3. Trzeba było zauważyć daleką ideę, że w następnym ruchu odbijamy gońca na H3, przewaga materialna wystarczy. Tutaj po tym ruchu mogłoby jeszcze nastąpić na przykład hetman bije na A4, wieża na przykład bije na H3, posunięcie AB i hetmanem pakujemy się do góry, atakując tutaj, znaczy no męcząc przede wszystkim te figury i przede wszystkim również na B4 jest opcja zbicia. Tutaj białe mogłyby zagrać na przykład hetman C2, no to cyk, Z szachem, król H1 i myślę, że takie posunięcie pod tytułem na przykład wieża B8 lub też bicie po prostu pionka na F4, no ale myślę, że wieża B8 to jest taki zdrowy ruch ludzki, który pokazuje totalną dominację na liniach, tutaj B8, tutaj wieża również wchodzi na A3, no jest totalny wór, poza tym jest przewaga materialna z piekielnym atakiem. Dziękuję Wam za uwagę, mam nadzieję, że partia Wam się podobała. To jest niesamowity człowiek, który grał obronę sycylijską. Polecam, wiele partii rozegrał w tej obronie. Analizujmy, uczmy się od Kasparowa. Pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się, hej!